Hejże, witajcie. Witam was dzisiaj w nietypowym otoczeniu i w nietypowym materiale. Zobaczymy, czy da się przejść Dark Souls przy pomocy tylko i wyłącznie noża kuchennego. Okej, tak, oczywiście, że da się przejść Dark Souls przy pomocy noża kuchennego, gdyż ta broń zadaje tylko obrażenia fizyczne i nie ma żadnych negatywów, które by sprawiły, że przejście gry z tą bronią byłoby niemożliwe. Więc dzięki za oglądanie i możecie udawać, że serio włączyliście film. I mean, come on, to przygoda się liczy, nie odpowiedź na pytanie. Podczas gdy ja robię okropny żart na ekranie, opowiedzmy sobie o naszej broni, której będziemy używać do zamordowania każdego z paskiem bossa. Oczywiście w grze nie ma prawdziwego noża kuchennego, więc musimy się trochę postarać i bronią, której będziemy używać, to Ghost Blade. Zadaje ona 110 obrażeń, ma potężne E skalowanie z siłą i jedyny sposób na zdobycie jej to drop z Banshee. I jest na to 1% szans. Chyba nie muszę mówić, że żeby zdobyć ten nóż, już muszę złamać parę zasad i zabijać Banshee bronią, która nie jest nożem, więc przy drobnej pomocy mojego ekstremalnego skilla w modowaniu mamy to. Nóż kuchenny oficjalnie znajduje się w moim ekwipunku. Co można więcej powiedzieć na temat broni? Ma typowe ataki noża, nie jest niczym nietypowym. A nie, chwila, ma taki atak, jak wykonacie silny atak. Sprawdźmy, jak ten skill sprawi się przeciwko czemuś większemu. Okej, i nie będziemy tego używać. Asylum Demon nie żyje, więc wychodzimy z azylu, by pokazać mieszkańcom Lordran niszczącą moc noża kuchennego. Pierwsze, co zrobiłem, jak tu przyszedłem, to wydałem punkty w siłę, bo pomyślałem, że jak broń ma skalowanie z siłą nawet na E, to się będzie opłacać, ale nie. Zły pomysł. Lepiej by było, jakbyśmy wydali wszystko w HP i staminę. Gufuję trochę w Undead Burgu, ale wszyscy wiemy, po co tu jestem. Po tego super jaszczura. Kryształowe jaszczurki dropią dwa Twinkling Titanite po śmierci. Broń ta jest ulepszana przy pomocy Twinkling Titanite. Chyba wiecie, gdzie z tym idę. Będziemy potrzebować 10 Twinkling Titanite, żeby ulepszyć naszą broń do plus 5, czyli maksymalnego poziomu. O, i przy okazji wszedłem na arenę z Taurus Demonem. Taurus nie jest taki zły. Damage jest dość wysoki, a Taurus... Wytnę to. W drugim podejściu Taurus przestraszył się mojego noża i postanowił rzucić się z muru. Znaczy w pierwszym podejściu, nie wiem, o co wam chodzi. Robię więcej goofowania w Undead Parish. Świetnie profesjonalna robota, gratuluję, Drajp. I bez najmniejszych problemów przedostaję się do gargulców. Nadszedł czas sprawdzić, jak nóż sprawdza się przeciwko bossowi, który był totalnym blokiem dla mnie, jak pierwszy raz w to grałem. Gargulce dzwonu. Nie jest aż tak źle. Damage jest o wiele większy, niż się spodziewałem i szybkość atakowania noża ułatwia tę walkę jeszcze bardziej. Pierwszy z dwóch dzwonów zabity. Ulepszam mój nóż na plus 2 i idę pokazać Lotrekowi, co znajduje się na samym dole klifu. Chyba mu się spodobało, bo jak to zrobiłem, to od razu oddał mi swój pierścień. Czas na niższy Undead Burg. Nie cierpię tego Wait! Zapomniałem klucza do piwnicy. No to się wracamy. Klucz zdobyty. I teraz już na serio idę do niższego Undead Burga. Lower Undead Burg jest zaskakująco prosty i pod koniec tego wszystkiego jest Capra Demon. Łatwa walka. Głównie dlatego, że nóż jest w stanie zabić psy na hita, a sam Capra nie ma za dużo sztuczek, które mnie mogły zaskoczyć. Capra Demon nie żyje. Nie, chwila, psy i bandyci, zapomniałem ich zabić! O, przy okazji mogę wam pokazać, czym po godzinach zajmuje się mój kucharz zagłady. Deratyzacją.
Deratyzacją. Cholera, gdzie ty się do tego maga? Wait, jest nagrywam? Wytnij to, wytnij to! Po moim małym pogubieniu się zabijam maga i idę wykonać moją deratyzację na największym szkodniku głębi. Gaping Dragonie. Zobaczymy, jak stoimy z obrażeniami. 101 damage'a. Nie jest aż tak źle. Chwila, nie, to było ściechanie jego głowy. Prawdziwy damage to 67? To ja. Niestety ta walka była zbyt ciekawa, żeby pokazać ją na YouTubie, więc przykro mi, nie mogę pokazać za dużo. Wszedłem też małą kłótnię na temat narzędzi kuchennych z miejscowym rzeźnikiem i ratuję Laurentiusa. W ogóle to tylko mnie zastanawia, jak Laurentius dał się złapać rzeźnikowi, ale bez najmniejszych problemów wrócił do Firelink Shrine. Nie wiem, może rękawiczka mu się rozładowała czy coś. Wesołe miasteczko Blighttown. Mam tu na liście aż 5 rzeczy do zrobienia. Zacznijmy od rzeczy numer 1, czyli odebrać pranie. Idealnie wyprana. Wait, gdzie wszystko to zostało wyprane? Następnie chcę się przejechać tym super zajebistym diabelskim młynem, który ostatnio został otwarty. Wiecie, muszę testować fun. O, i przy okazji rozpaliłem ognisko w kanałach. Trzecią rzeczą do zaliczenia na mojej liście jest lokalna pajęczyca. Mogłem użyć innych słów. Generalnie przysięgam, chodziło mi o dzwon, którego ona broni. Sprawdźmy, jak obrażenia trzymają się na tym bossie. Nie, to się nie dzieje. Nie mam na to czasu. Kwolek, koleżanko, czy mogłabyś mi jakoś wrócić do ogniska? Dzięki ci bardzo. Dobra, jak widzicie, obrażenia są za małe jak na moją cierpliwość, więc czwartą rzeczą z listy do zrobienia jest przedostanie się do Great Hollow. To miejsce jest prawie tak fajne jak main level Blighttown. Chujowe platformowanie, źle oceniane upadki, ale to miejsce jest domem dla kryształowych jaszczurek, a pamiętacie tutaj na zabijanie tych przesłodkich istot? Dokładnie tak. Materiały potrzebne do ulepszenia noża. Chodźmy więc na polowanie. Pierwsza jaszczurka, druga jaszczurka, trzecia jaszczurka i ostatnia czwarta jaszczurka. Materiały zdobyte. I skoro to mamy zdobyte, zakończymy naszą listę. Znaczy, nie tak dosłownie, trzeci punkt dalej czeka na zaliczenie, ale zaliczymy ostatni, czyli zdobycie Power Within. Więc poprosiłem PFK, żeby się przesunęła, zrobiła jak chciałem i zbieram Power Within. Teraz tylko muszę wrócić do Firelink Shrine po rękawice do pyromancji i muszę wrócić do Undead Parish, żeby ulepszyć mój nóż na plus 5. Dajcie mi chwilkę. Alright, wszystko jest. Nóż ulepszony, Power Within gotowe i zobaczymy obrażenia teraz. O, obrażenia są wiele lepsze. Znaczy, to jest dodatkowe 49 obrażeń, ale hej, przynajmniej nie muszę łaskotać Kwolek na śmierć. Z tymi obrażeniami Kwolek nie była wielkim problemem. Znaczy, i tak nie była, nie jest ona jakoś brutalnie niebezpieczna, ale przynajmniej skróciłem sobie tę walkę, ok? Jako że zabiliśmy dwa dzwony, otworzyliśmy wrota do Sen's Fortress, ale pewnie zauważyliście mojego Alzheimera z kluczem do piwnicy, dlatego też wezmę się po lalkę. Bo jak nie wezmę jej teraz, to zapomnę o niej. A, nie ma tak jak w domu. Nie mam tu za dużo do komentowania. To miejsce to Undead Asylum, ale trudniejsze i bossem to jest Stray Demon, czyli Asylum Demon, ale trochę trudniejszy? Nie wiem, no, Asylum Demon 2.0. Żadnych problemów z tym bossem, tylko brutalne ciachanie na śmierć. O, wygląda na to, że ktoś postanowił bronić lalki. No chyba nie muszę mówić, że problem należy usuwać, więc usunę go. Nadszedł więc czas na fortecę Sena. Oszczędzę wam czasu i powiem, że nic ciekawego się nie wydarzyło. Była to szybka przebieżka do żelaznego gole. O, nie chwila, zapomniałem. Gigant rzucający bombami dalej żyje.
Jak wcześniej wspomniałem, problem należy usuwać, więc usunę go. Ale muszę się śpieszyć, żeby maksymalnie wykorzystać porywę. Jak pewnie wiecie, żelazny golem jest żało... Nie, odstaw mnie, odstaw mnie! A tak na poważnie, żelazny golem się przewrócił i spadł. Dobra walka, powodzenia następnym razem. A, Anor Londo. Jedna z moich ulubionych lokacji w tej grze. Spójrz na tą piękną paletę ciepłych barw, jakie to miejsce posiada. I ta piękna architektura. Wytnę to. Wracając, Drajp, ty idioto, tam nawet nikt się nie atakował! Stwierdziłem też, że muszę zobaczyć to piękne dzieło sztuki na samym dole. Wydaje mi się, że Gargulec miał ten sam plan, ale chyba zapomniał, jak się lata? I don't know. Malowany świat Ariamis nie ma za dużo do pokazania. Całą lokację przeszedłem w jakieś 5 minut i to nie dlatego, że zostałem zmolestowany przez szkielety w kanałach. Shut up! Świąteczna kraina skrywa najśliczniejszą półsmoczycę, jaką w życiu widziałem. Przy okazji jedyną półsmoczycę, jaką w życiu widziałem. Przepraszam, Priscilla, ale zasady to zasady. Chcę twój ogon. Mimo że Priscilla stała się niewidzialna, to nie zrobiła zbyt dużego szumu. Oto i ogon i królewna Śnieżka umarła.
But why?
Why? Nie wiem, masz pasek bossa, jesteś skazana na śmierć. Przykro mi. Z powrotem w Anor Londo. To są ci słynni ośnicy z Anor Londo, ha? No nie jesteście wszyscy zajebiście potężni, jak się walczy z wami milionowy raz. Dobra, wychodzimy do budynku. O, patrzcie, Solaire rozpalił ognisko w pokoju. Miło z jego strony. Chwila, to nie jest niebezpieczne czy coś?
Nie no, co ty, głupi?
A, spoko. Biegam też trochę po katedrze, żeby poodblokować sobie skróty i tak dalej i nadszedł czas na jednego z moich ulubionych boss fightów w całym Dark Souls 1. Ornstein i Smough. Choć walka nie jest taka zła, damage jest zaskakująco dobry, aczkolwiek wszyscy wiemy, jak to wygląda. Cały problem tej walki to nigdy nie jest damage, to jest unikanie tego, w czym Ornstein jest najlepszy. Albo dodżowanie tego, w czym obydwaj są najlepsi. Ale lekkie popchanie walki w stronę defensywną i Ornstein umiera. Teraz czas na Super Smouga. Okej, możemy pogadać o tym, że ta walka staje się żałosna w drugiej fazie? I mean, come on, on nie nadąża. Okej, zrozumiałem, nie będziemy o tym gadać. O, patrzcie, smok nie żyje. Cudowny duet nie żyje, więc mamy dostęp do najkształtniejszej księżniczki w Lordran. Nawet dostałem od niej magiczną miskę. Nie, nie pytajcie. Teraz magiczną miską możemy teleportować się po świecie. Co ja mówiłem o zadawaniu pytań? Dobra, nieważne. Moim planem było pokonanie czterech króli jako pierwszych, więc tak też robimy. Ale najpierw chcę mieć 20 Estus Flasków, więc idę pogadać z Pinwheelem. Klikam parę przycisków w przerwie w krzyczeniu o pomoc, as usual. I nim się obejrzeliście, boom, jestem... Boom, nim się obejrzeliście, jestem u Vamosa. Cześć, mogę pożyczyć to ognisko. No, okej. Jest i Pinwheel. Jak myślicie, ile ta walka zajmie? Zostawcie swoje odpowiedzi w komentarzach.
Zgadliście? Okej, mamy teraz Rite of Kindling, czyli możemy rozpalić nasze ognisko na maksymalny poziom i dzięki temu mamy 20 Estus flasków. Ale oczywiście moja demencja dała sobie znak i przypomniało mi się, że żeby wejść na arenę z trzema królami, potrzebuję Artorias Covenant Ring. Więc idę na grzyby, znaczy do lasu. Łapię małą smykałkę do ogniska w Darkroot Garden, przez co mój znakomity kucharz łapie jeszcze jedną robotę, ale w tym lesie wyzwoli ogrodnika, wyzwoli deratyzatora. Moonlight Butterfly również nie ma za dużo do pokazania. Walka zwykle jest mega irytująca, ale mój gigantyczny damage sprawia, że zabiję Moonlighta w jednej kolejce. Więcej ukrytych talentów wychodzi na jaw. Nie dość, że moja postać jest świetnym kucharzem, ogrodnikiem, deratyzatorem, jest on jeszcze dreserem psów. Kto jest łódkim pieskiem? No kto jest... Au! Znowu, Sif nie jest zły. Walka z nim jest prosta, mimo że skacze po arenie jak nie wiem to. Żegnaj, Sif. Ta walka zawsze sprawia, że dostaję obrażenia psychiczne. O, i Artorias Covenant Ring. Stwierdziłem też, że regeneracja staminy by się przydała, więc poszedłem do Boba kupić Green Blossom. Wygląda na to, że Bob tego nie sprzedaje. A no tak, mój błąd. Zapomniałem, że ten przedmiot sprzedaje najpiękniejsza waifu w Dark Souls 1. Okej, purge item i... Nie no, czekaj, kto sprzedaje Green Blossom? Wygląda na to, że Crestfallen Merchant go miał przez ten cały czas. Nadszedł czas na New Londo Ruins, czyli na dom patronki tego odcinka. Cześć Banshee, patrz, teraz razem mamy no... Chyba jej się nie spodobało? Może jej drugiej się spodoba. Ej, patrz co mam, w końcu możemy razem gotować. O, nie podoba się? O, wait, nie, nie lubię grupowych przytulasów. Poszedłem odwiedzić mojego znajomego z roboty. Wygląda na to, że on też się nie rozstaje z nożem. Odcedziłem Nowe Londo i rozpocząłem walkę z trzema królami. Mam moją kamienną zbroję, nóż zagłady i Green Blossom, więc czterej królowie nie powinni być jakimś wielkim problemem. I nie byli. Poza tym, że walka trwała 4 minuty, czterej królowie zaciachani na śmierć za pierwszym podejściem. Nie spodziewałem się tego, ponieważ myślałem, że czterej królowie będą najgorszymi z lordów, ale nie było aż tak źle. O, patrzcie, to Frampt, ale ten straszny. Przyszedłem też odłożyć magiczną miskę na miejsce i wracamy do katakumb, bo jeszcze nie skończyłem tam mojej roboty. Jestem pewien, że zostawiłem moją lampkę gdzieś tu. Au! O, dzięki Patches! I przy okazji spotkałem Reję. Dzień dobry, proszę pani, coś się stało, że leży pani pośrodku katakumb? Koledzy oszaleli? Niech się pani nie lęka. Proszę, może zaraz pani spać spokojnie. W grobowcu. Wie pani, ja bym się przeniósł w bezpieczniejsze miejsce, ale nie do Firelink Shrine, Petros chce pani zabić. O, cześć Patches, masz moje podziękowanie za to, że przypomniałeś mi, gdzie zostawiłem lampkę. Wszystko z nim okej. Dobra, wynosimy się z tego grobowca. Przywitajcie się z Gravelordem Nito i jego trójką przyjaciół. Nito nie był taki zły. Jedyne co, to jego szkielety były denerwujące. Wait, what? Zawsze miałem 11 punktów człowieczeństwa, nie wiem, o co wam chodzi. Jako że skreśliliśmy dwóch lordów z naszej listy, wypadałoby skreślić pozostałych dwóch, więc odwiedziłem Hogwart. Nie pamiętam nic z tej lokacji poza książkami. Ciekawe czemu. Anyways, uciekam z więzienia w wielkim stylu, zostałem brutalnie rozszarpany przez to coś, co może zostać opisane jako koszmar z wieży w Hogwarcie i wracam do głównej biblioteki, żeby znaleźć przejście za biblioteczką i kontynuować zdobywanie dusz. Trzeci lord, jakiego zabijemy, to ślepy smok? Dark Souls chce zrobić ze mnie potwora. Nie, nie jest taki zły.
Ja, wracając, Sif wcale nie jest taki zły, tylko ciachaj, dopóki nie umrze, i spróbuj nie wydodge'ować każdego jego ataku. Easy peasy. Pomęczyłem trochę Hydrę, żeby odblokować sobie drogę do dodatku na później, i Hydra pokazała, że jest o wiele głupsza, niż sądziłem. Damage nie jest wystarczająco, żeby zabić Hydrę przed odcięciem wszystkich głów, więc musimy sobie jakoś poradzić z tą głową tu. No ale jak wejdziecie na te skałki, Hydra w nie uderzy i będziecie mieli czas, żeby Hydrę uderzyć. Proszę, Hydra zamordowana, a ze śmiercią Hydry odblokowaliśmy sobie drogę do DLC. Nie, chwila, żeby odblokować DLC, trzeba ten naszyjnik zrobić z Duke's Archive. Dajcie mi chwilę. O cholera, zapomniałem o Gwyndolin. Dobra, naszyjnik zebrany, Dark Moon pierścień zebrany i przyjdam po Gwyndolin. Hej stary, co tam u ciebie? Dobra, już oszalałem. Gwyndolin to kobieta czy mężczyzna? Z wyglądu i głosu byłbym pewien, że to kobieta, I mean.
Tomb, whilst thou art a disciple of the Dark Sun.
Ale wszyscy odwołują się do niego jako do chłopaka. Wait, od czego jest internet? Huh. To nie rozwiązuje naszego problemu. Wolisz, żebym się do ciebie odwołał jako do kobiety czy mężczyzny? To nie była odpowiedź, jakiej się spodziewałem, ale coś wymyślimy. Mimo że sobie z Gwyndolin żartowałem, miałem z nim większe problemy, niż sądziłem, że będę miał. Ale ostatecznie Gwyndolin został zasztyletowany nożem kuchennym na śmierć. Heretic! Ostatnio jak sprawdzałem, upewnienie się o płeć swojego przeciwnika nie jest grzechem. Wait, wait, no to może dlatego, że podeptałem grobowiec Lorda? Nieważne. Skoro tych pobocznych bossów mamy z głowy, wracamy do głównej fabuły. Ceaseless Discharge! Stary, jakbyśmy się dawno nie widzieli. Pozwól, że pożyczę sobie ten strój od twojej siostry. Mhm, dzięki. Jak wiecie, Ceaselessa wystarczy uderzyć 5 razy i on umrze. Kolejny banalny boss. Okej, jakiego że pierwszego bossa mam z głowy, postanowiłem zabić tą larwę, żeby blokować sobie ognisko. Dzięki, Dark Souls. Wiecie co, jebać to ognisko. Po prostu pobiegnę do bossa od razu. Demon Fire Sage, czyli Asylum Demon 3.0 to Asylum Demon 3.0. Świetnie, bardzo kreatywny Miyazaki. Boss to nie sprawił żadnego problemu, możemy iść dalej. Świetnie, jaką absolutną abominacją ty jesteś? Centipede Demon. Okej, nie może być aż tak źle. O, patrzcie, odciąłem ci ogon. Wait, ten ogon żyje? Nie, tak totalnie na serio, Centipede Demon to kolejny boss z tego miejsca, który nie sprawił żadnych problemów. Po prostu ciachaj, dopóki nie umrze, a jego ataki są dość łatwe do wydodge'owania. Łoże chaosu, let's go. Mhm. Mhm, no świetnie ten boss Miyazaki, zajebiście się bawię. Nie no, łoże chaosu nie jest takie złe, jak zniszczymy dwa korzenia, ponieważ czas na karalucha. Widzicie to? Wygląda na to, że potrzebujemy deratyzatora tutaj. Świetnie, ostatni lord nie żyje. Mój Boże, nigdy więcej. Zabiliśmy wszystkich bossów z głównej gry, pobocznych i fabularnych, oczywiście poza Gwynem, więc co wy na to, żebyśmy odwiedzili DLC? Lecimy! Artorias of the Abyss nie czeka z bossami i wsadza pierwszego bossa w drugim pokoju tego dodatku, czyli Sanctuary Guardiana. On nie jest taki zły, po prostu. Pierdol się, pierdol się, pierdol się, pierdol się. Nie, tak poważnie, Guardian nie był taki zły. Miał on dość krótki pasek z życia i boss sam sobie jest dość łatwy. Kontynuujmy więc. Kolejnym bossem w Oolacile jest Rycerz Artorias. To nie może być takie złe.
Ja, rycerz Artorias. Musimy tu chwilę posiedzieć. Boss ten sam sobie wybiera combo, jakie wykonuje, ma w chuj długi pasek zdrowia, zadaje masę obrażeń i przy okazji się buffuje. A, i co? Myśleliście, że mogę wybić go z buffowania, zadając dużo obrażeń? A macie rację, szkoda, że nie bije wystarczająco. Walka ta zdawała się być o wiele trudniejsza, niż mi się wydawało, że będzie. Próbowałem w kółko, z tymi samymi rezultatami. Ale po około godzinie prób udało mi się. Jeszcze dwóch bossów w dodatku zostało, ale dobra, po Artoriasie odblokowuje nam się reszta dodatku. Ciekawe, czy jest tak fajnie, jak zapamiętałem. Ja, dokładnie tak jak zapamiętałem. Odkryłem też, że buty Isran są prawdopodobnie największym krzykiem modowych w tamtych czasach i przeszedłem do mroku. Manus, ojciec otchłani. Na szczęście znam ataki Manusa jak własną kieszeń, więc nie mam z nim najmniejszych problemów. Nie, to się nie dzieje. Chodźmy ulepszyć, jest to flaska. Tak, to na pewno ułatwi mi tą walkę. Okej, pierwszą duszę strażniczki pożyczę od Dark Moon Knightess. Hej, czy mogłabyś pożyczyć swoją duszę? O, to chyba znaczyło tak. Ale i tak wezmę sobie tą duszę z Blighttown, because why not? A, no tak, jak się zabije strażniczkę ogniska, to ognisko gaśnie. Okej, widzę was w Blighttown. Pięknie, dusza zabrana. Wróciłem do Manusa, ale nie. Coś nie klikało mi w tej walce. Wydawało mi się, jakby ta walka nie miała końca. Była niemożliwa z poziomu skilla. Znam jego ataki. Wiem, kiedy kontratakować, ale coś nie klikało. Więc stwierdziłem, że Manus to jeszcze nie jest to i pójdźmy na coś innego. Black Dragon Kalameet. To będzie o wiele lepszy pomysł. Od razu lepiej. Dobra, nie zrozumcie mnie źle. Jest źle. Aczkolwiek widziałem koniec tej walki. Czułem ten klik. Czy ty sobie kurwa żartujesz? Te walki może nie są jakieś mordercze trudne. Jedyny problem to jest, że siedzę tutaj po 20 minut skupiony. Tylko po to, żebym umarł w momencie mojej wygranej. W końcu. W końcu po 20 minutach bicia tego smoka udaje się. Z tą śmiercią zostało ich dwóch. Gwyn oraz ojciec otchłani we własnej osobie. Ale miałem jedną rzecz po mojej stronie w tej walce. Odpocząłem. I w końcu zaczęło klikać. W końcu czułem, że ta walka jest możliwa. Zacząłem czuć paterny. Znowu. Dodge po dodge'u, ciach po ciachu. Manus, ojciec otchłani, został zasztyletowany na śmierć. I z jego śmiercią został tylko jeden. Gwyn, Lord of Cinder. Chodź tu, Gwyn, niech wygra najlepszy.
I to by było na tyle. Dark Souls 1 zrobione przy użyciu noża kuchennego. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jak tak, to zróbcie te YouTube'owe rzeczy. Nic nie sprawiło, że byłbym szczęśliwszy. Ale poza tym to wszystko. Żegnam i widzę was w następnym. Pa, pa.